No powitać, to rozpadało się niemało. Siedzę na przystanku, ponieważ deszczyk przypierdziela. No to gdzie mam co moknąć? Wziąłem tylko koszulkę dzisiaj, także szybko bym nasiąkł, a potem jest tak nieprzyjemnie, <laughs> no wiadomo. Co tam powiem wam tak tylko w skrócie, że tak obserwuję tam trochę po internecie, bo jeszcze trochę internetu mam, że tam takie różne ludzie są, no wiem, że są też oszuści, naciągacze i różne inne typy, które tam wyciągają rękę, a nawet ci, co bogaci są, też jakieś wymyślają niby fundacje, coś, wyciągają rękę, żeby ludzie im przysłali pieniądze. To są najgorszego sortu ludzie, bo mają, jeszcze wyciągają łapy. W mojej sytuacji też są ludzie, którzy potrzebują, naprawdę są tacy, co potrzebują, wyciągają, ale ja jakoś nie mogę. Po prostu nie będę miał, nie poradzę sobie, to zdechnę. Takie jest moje myślenie. Poza tym tak wziąć to wszystko do kupy, to jest do dupy. Trochę się złożyło. <laughs> No bo tak, no bo tym światem całym rządzi pieniądz. Tak naprawdę bez pieniędzy nie zrobisz nic kompletnie. Wymyślił jakiś kretyn te pieniądze i to tak się utarło i już tak zostało. I tak już będzie do końca tego ludzkiego, powiem tak szczerze, zasranego świata. Bo człowiek potrafi robić piękne rzeczy, budować, a jednocześnie niszczyć. Także moim zdaniem jest to najgorszy gatunek na świecie, który tak naprawdę nie wiem po co jest. Teraz sprawa taka, że ta żywność do góry poszła, no i idzie. Na przykład byłem 2 dni temu w Aldi, w takim sklepie, wiadomo jakim. No i masło roślinne kosztowało 5,50 chyba. Za 2 dni już 7 zł. Robią co chcą, ceny podwyższają. Jakiś coś tam z tym cukrem jest teraz, że cukru... My to słynęliśmy zawsze właśnie z tego, że mamy od cholery buraków i jesteśmy potęgą cukrową, a tu nagle cukru brakuje. Mi się wydaje, że... Znaczy wydaje mi się, jestem tego absolutnie pewien, że to wszystko jest rozdawnictwo, a potem kurwa trzeba ściągnąć z czegoś te pieniądze, które się daje tym emerytom, rencistom. Ja wiem, że są ludzie różni, schorowani i tak dalej, i tak dalej, ale nie powinno być tak, że wszyscy dostają jednakowo. Bogaci, biedni, wszyscy jednakowo. Powinny być jakieś kurwa komisje, które przychodzą, nawet te 500+, i sprawdzają, czy faktycznie te pieniądze idą na dzieci, czy kurwa na przepicie. A nie tak hop, A nie będę się już denerwował. Tyle w tym temacie, nadaję z przystanku. Na to mnie teraz tylko stać. Na razie, cześć.